Prowadzisz biznes usługowy i nie pobierasz zadatku za swoje usługi? Czas to zmienić. Ja nazywam się Damian Maluga i pomogłem rozwinąć ponad sto dwadzieścia biznesów usługowych w ostatnich czterech latach. Dzisiaj chcę pokazać Wam, jak prosto stworzyć link do płatności, aby pobierać opłaty z góry, czy tam płatności miesięczne, automatyczne subskrypcje i nie prosić się co miesiąc o właśnie płatność od klienta. To jest bardzo ważne w biznesie, żeby to działało dobrze i działało powtarzalnie. Jeszcze zanim zacznę, zapraszam Cię do opisu, gdzie można umówić się ze mną na darmową konsultację. Lecimy.
Jestem już w Stripe, tutaj masz home. No i pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, wiadomo, ja tego generalnie aktualnie w ogóle nie używam, ale miałem jakieś tam, testowałem sobie rzeczy, to pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to wejść w product catalog. Tam stworzyć swój produkt, dać create new product, napi- napisać name, co to jest, czyli y, współpraca, no nie wiem, współpraca online, praca online, praca online, współpraca treningowa online. I tu opis. Ten opis fajnie by było, żeby ładne dodać. To jest dosyć ważne. Możesz zauploadować swoje jakieś zdjęcie, coś takiego, jakieś zdjęcie z zawodów, jakieś logo, coś w tym stylu, to też jest spoko. I ile to kosztuje, czyli powiedzmy, jak masz no, cenę, nie wiem, żeby płat-, płatność miesięczną, no to nie wiem, to pięćset złotych i jest to płatność miesięczna, comiesięczna, czyli to, to musisz ustawić i co jaki czas jest ta płatność, czyli monthly, nie? Możesz ustawić sobie pojedynczą płatność, no czyli jedna płatność i wtedy co miesiąc trzeba wysłać im link, nie? Współpraca online, a tu jest y, to, że automatycznie pobiera. To wtedy jak dodasz ten produkt, powiedzmy, dajmy, a przykładowo, nie, testowo dodajmy to, współpraca online, współpraca treningowa. No i dasz add product. Mamy współpracę online, treningowa, no i mamy później payment links, nie? Musisz sobie wejść w payment links, klikasz dowy, dodaj. No i masz współpraca online treningowa, jedna rzecz. Tu sobie wszystko dajesz, tak jak trzeba. After payment jest ok. Product or subscription, nie? No i sobie tu wszystko masz, wszystko masz, collect custom names. I to też sobie daj. Adresy też. Dobra.
Off, yy, dobra, no i masz, powiedzmy, create link, nie? Tak to wygląda. Możesz zapłacić yy, Apple Payem, no i możesz subskrypcyjnie zapłacić, adres rozliczeniowy, wszystko musi sobie wypełnić, nie? Metodę płatności, daje informacje, numer e, ko- e, karty i tak dalej. To jest e, subskrypcyjnie, no, czyli musi podać albo kartę, albo Apple Payem i dajesz create link. E, druga opcja. E, a to co to? Nie, to nie. E, to to. To musisz dać. Dobra, druga opcja. Dobra, exit. E, druga opcja, to jak wchodzisz w katalog, e, to to będziesz miał e, create product. No i tutaj sobie weź e, pojedynczą, nie? Opcję, czyli pięćset złotych e, i no nazwijmy to test e, płatność. No test jednorazowa. No i tu wchodzisz sobie w one off, czyli ile musisz zapłacić jednorazowo, add product, no i e, masz test jednorazowo i wtedy znowu w payment links, new, e, test jednorazowa i wtedy troszeczkę to inaczej wygląda, no bo masz możliwości płatności kartą, przelewami dwadzieścia cztery, blikiem e, i jak robisz create link, powiedzmy, no to tworzy ci się link, no i kopiujesz link, kleimy. No i tak to wygląda, nie? Tylko że tu fajnie by było, jakby to było bardziej opisane, to, to tam właśnie w, w tym product catalog, nie? Tutaj można ewentualnie edit product i ładnie sobie to opisać, nie? Więc dobrze by było, jakby to było ładnie opisane, fajna ikonka, żeby to wyglądało dobrze i tak naprawdę to tyle, nie? Jakbyś miał jakieś pytania, to śmiało pisz.